Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy w tych warunkach atmosferycznych masz prawo jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej? Odpowiedź tak. Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni kierujący pojazdem nr 3 przejeżdża przed pojazdem nr 2? Odpowiedź nie. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno ci zawrócić? Odpowiedź nie. Przewozisz zespołem pojazdów o długości 10 metrów ładunek wystający z tyłu przyczepy na odległość 0,5 metra. Czy wolno ci wjechać na drogę za tym znakiem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo użyć sygnału dźwiękowego, aby ostrzec pieszego o niebezpieczeństwie? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę lewym pasem ruchu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wjeżdżasz na autostradę? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji sygnał świetlny nadawany dla twojego pasa ruchu zezwala ci na zawracanie? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący pojazdami koloru czerwonego i zielonego zgodnie z przepisami umożliwiają przejazd pojazdu uprzywilejowanego, tworząc tak zwany korytarz życia? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się dokładnie przed przejściem dla pieszych? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmniejszyć prędkość pojazdu, gdy na drodze nie ma pieszych? Odpowiedź nie. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy chcąc wysadzić pasażera, masz prawo zatrzymać się bezpośrednio za tym przejazdem? Odpowiedź nie. Czy na tym skrzyżowaniu możesz wyprzedzić pojazd z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji musisz zatrzymać się dokładnie przed znakiem pionowym stop?
Odpowiedź nie. Czy z tak oznakowanej jezdni wolno Ci zjechać na widoczny po lewej stronie parking? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji przed wykonaniem skrętu w lewo należy zbliżyć się do środka jezdni? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji nadawany sygnał świetlny oznacza, że podczas jazdy w prawo nie występuje kolizja z innymi uczestnikami ruchu? Odpowiedź tak. Czy jadąc na wprost, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa kierującemu motocyklem, który skręca w lewo? Odpowiedź nie. Jaki odstęp musisz zachować, wyprzedzając rower lub motorower? Odpowiedź A. Nie mniejszy niż 1 metr. O ile czasu starosta wydłuży okres zatrzymania prawa jazdy, jeśli zostałeś zatrzymany do kontroli, gdy prowadziłeś pojazd pomimo że wcześniej zatrzymano ci prawo jazdy na 3 miesiące za przekroczenie prędkości o więcej niż 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym? Odpowiedź C. O kolejne 3 miesiące. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek zmienić światła drogowe na mijania? Odpowiedź C. Gdy zbliżasz się do jadącego przed tobą pojazdu i istnieje możliwość oślepienia kierującego. Która z wymienionych kategorii uprawnia do kierowania czterokołowcem innym niż lekki? Odpowiedź A. B1. Czy prawo jazdy KAT B uprawnia do kierowania zespołem pojazdów składającym się z samochodu osobowego i przyczepy, których łączna dopuszczalna masa całkowita nie przekracza 3,5 tony? Odpowiedź C. Tak. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Odpowiedź B. Pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy w okresie, w którym upoważnia ono do kierowania. Czy wolno ci przewozić przedszkolaka na kolanach osoby dorosłej? Odpowiedź B. Nie. Kierujesz samochodem osobowym, jadąc dwujezdniową drogą ekspresową. Z jaką dopuszczalną prędkością wolno ci jechać? Odpowiedź B. 120 km na godzinę.
Na jakim biegu powinieneś rozpocząć jazdę na suchej nawierzchni? Odpowiedź B. Najniższym. Który z wymienionych przypadków jest prawidłowym sposobem przewożenia ładunku na przyczepie ciągniętej przez samochód osobowy? Odpowiedź A. Ładunek jest zabezpieczony przed przesuwaniem się. Jaki odstęp należy zachować podczas wyprzedzania samochodu osobowego? Odpowiedź A. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. Kto ma obowiązek korzystania z pasów bezpieczeństwa? Odpowiedź C. Kierujący i wszyscy pasażerowie.